Druga runda, pierwsze starcie w Drawsku pokazało, że poziom jest bardzo wyrównany, że tutaj każdy zawodnik będzie walczył o to pierwsze miejsce, więc zapowiada się naprawdę bardzo ciekawa i wyrównana walka.
Czujemy pewien niedosyt po pierwszej rundzie w Drawsku. Tam walczyliśmy bardziej z problemami technicznymi auta niż z rywalami. W tej chwili miejmy nadzieję, jakby ten niefart nas opuści i postaramy się tutaj jakoś zbliżyć do czołówki maksymalnie jak się uda.
Myślę, że będziemy od samego początku trzymać dobre tempo, tak żeby ucieknąć rywalom i no i trzeba, trzeba, będziemy trzymać gaz do samego spodu, do samej mety.
E, ostatnim razem zabrakło trochę szczęścia.
Sekundy.
Dokładnie, ale myślę, że tym razem będzie inaczej.
Ten pan przyjechał tu jako lider i jako lider stąd wyjedzie.
<laughs> Będziemy próbowali wszystkiego. No to co, jesteśmy na mecie, mamy trzecie miejsce. Bardzo się z tego cieszymy, dlatego że, że dzisiaj jechaliśmy od pierwszego odcinka już od trzydziestego kilometra bez czwartego biegu.
Momentami było bardzo szybko, jak później sobie uświadomiłem, jak szybko jechaliśmy po lesie, to mówię, no to już było całkiem nieźle. Także bardzo fajny rajd, mimo że pechowe zakończenie.
No jesteśmy, słuchajcie, po Baja Wysoka Grzęda w Bornem Sulinowie. No i dojechaliśmy cało i zdrowo i jesteśmy zajebiście szczęśliwi. Piona, Tomek.
Piona. Brawo.
Dzięki.